Siemanko, witam w kolejnym odcinku. A co to się stanęło się? Gdzie mój kuń? O proszę, znalazł się. Tutaj jest. Od razu korzystając, zatankuję. A czemu na warsztacie? O co chodzi, co i jak? Powiem wam później. Siemano, witam w kolejnym nagraniu. Już jedziemy, w końcu. Załadunek miałem awizowany na godzinę 15, ale że auto stało na warsztacie, jak widzieliście, trzeba było potankować, się pospinać, chłodnie schłodzić i tak dalej, więc chwilę zeszło. 17. Ruszamy. A lecimy dzisiaj na Pleszew. To gdzieś tam za Kaliszem. Taka miejscowość, czy to miasteczko. Kiedyś tam byłem. I tylko to. Jeden rozładunek. Tam widziałem jakieś zaległości co do pojemników mają, chyba z 1200 sztuk, więc powinni, jak będą mieli, wydać. Jakby wydali wszystko, byśmy wracali. A jeżeli wydadzą część, to podejrzewam, że gdzieś tam coś jeszcze może będą mi szukać, żeby doładować. A dlaczegoż tu konik stał na warsztacie? Ano, czas było wymienić olej. Także wymiana oleju plus przyszła ta pompka do spryskiwaczy, do wycieraczek, także już wam pokazuję. Działa, pryska, myje, czyści. Jak wiecie, często jest tak, jak już postawimy auto, żeby coś w nim zrobić, to zawsze coś tam potrafi wyskoczyć. I co wyskoczyło? Nie mogli kabiny położyć. Co się okazało? Pompka przeciekała, troszeczkę z niej olej wyciekał. Ta do podnoszenia kabiny. Więc została wymieniona, ale to nie dało rezultatu. Tak więc wyszło na to, że prawdopodobnie walnięty jest ten siłownik od podnoszenia kabiny. No i co? Zabrakło już czasu, żeby to zrobić. Ogólnie też zabrakło czasu, żeby zbieżność ustawić, bo też w planach było ustawienie zbieżności, że przy okazji jak już tam będziemy ten olej wymieniać, to ustawimy zbieżność, bo jednak kurde ciągnie na to prawo, nie wiadomo co to jest jeszcze i powietrze miało być wyrównane i z tego całego pośpiechu zapomnieliśmy, można powiedzieć, o najważniejszym. Tak się składa, że sobotę mam mieć wolną, więc od razu ustawiliśmy u majstrów termin na piątek, bo nie mogę wyjechać w piątek, żeby mieć sobotę wolną, bo nie zdążę wrócić.
Także w piątek stawiamy go jeszcze raz na te podnoszenie kabiny i od razu tą zbieżność. Także od razu też zrobimy tak, żeby wyrównali ciśnienie we wszystkich oponach i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Wlatujemy właśnie na autostradkę. Ja zabieram się za kolację, w sensie, no nie zjem za bardzo teraz kolacji, bo prowadzę, w sensie kanapki. Jakoś nie było kiedy. Miałem dzisiaj tą dentystkę, a w zasadzie to dwie. <laughs> Nie wiem, czy wam o tym mówić. Myślałem, żeby już dzisiaj nie iść na siłownię, bo miałem w planach też siłownię. Ale mówię, kurde, zapytałem dentystki, mówię, że tak trochę średnio, bo będzie pulsowało ciśnienie i może bardziej boleć, nie? Ale korzystając z tego, że mam wolne do tego tak zwanego popołudnia wieczoru, no to polecę na to siłownię, na jakiś taki chociaż delikatny rozruch. No i byłem na tej siłowni, także no trochę jestem umęczony, głodny. Może jeszcze krótko co do tej dentystki, wiecie co, fajnie mi się udało, bo zrobiła mi zęba. Wyszedłem od niej i chciałem zapisać się od razu na czyszczenie kamienia, no w sensie na piaskowanie. No i ona mówi, że tego nie robi. Czyli u niej zapisałem się już na kolejną wizytę, to jeszcze w tym miesiącu, bo tam jakiś termin się zwolnił. A na piaskowanie mówi mi, że dzisiaj miała być kobieta, ale nie przyjechała. Zadzwoniła, że odwołuje wizytę, że nie przyjedzie. Ja mówię, no dobra, ale o której? Ona mówi, jak to o której? No właśnie teraz. Właśnie teraz w drugim gabinecie druga pani, tak zwana higienistka, czeka na tą kobietę, a ta kobieta się nie pojawiła, więc może czekać na pana. Ja mówię, kurde, no to super, co ja będę teraz czekał na jakieś nie wiadomo jakie terminy. Jestem na miejscu, mam czas, to tylko z fotela na fotel się przesiadłem i od razu te czyszczenie ogarnąłem, także fajnie się złożyło. No i tak jak mówiłem, później siłownia, telefon, że jest trasa i tak szybko, szybko, pyk, pyk, dzień nie wiadomo kiedy zleciał. I już jedziemy. A, jeszcze nie widzieliście, nie pokazywałem wam, ale mam zamontowaną już tą blendę. Tutaj na górze, później wam pokażę. Jest pomalowana na kolor biały, ale szefuncio nie dogadał się z synem, bo syn to robił, syn jemu malował. Co do koloru i co do zrobienia jakby. Później wam pokażę, o co chodzi, bo prezes miał robić bez tych śrubek albo je pomalować na biało, a synek zrobił tak, że po prostu pomalował na biało i te śrubki zostawił w czarnym kolorze i to tak trochę śmiesznie wygląda. Będziecie widzieli, o co chodzi.
No i też kolor nie jest idealnie dobrany, bo prezes miał swoją farbę, a nie wiem, synek chyba <laughs> chciał niespodziankę zrobić i gdzieś to jakoś tam miał resztkę, co się mu zostało, i żeby nie wchodzić w koszta, to pomalował tą resztką, ale to jest zupełnie inny odcień. Także no trochę się różni. W każdym razie nie ma źle. Moim zdaniem to ma jeździć, pracować, robić roboty, zarabiać pieniądze, a nie świecić swoją pięknością. Swoje zadanie spełnia i to w zupełności wystarcza. Staram się powoli wrócić do tych nawyków sprzed przeprowadzki, sprzed tego remontu, gdzie miałem więcej czasu. Także w tym miesiącu już ruszyłem z siłownią. Też jakby przykładam większą wagę do diety. Znowu wróciły szejki wysokobiałkowe, owoce. Zaraz będę sobie jadł sałatkę owocową. Tu mam chyba drugą jakąś. Tak. Kiwi, śliwka, arbuz. No jest tego. No i mam nowość, którą testuję. To nie jest zwykły kefir. To już jest kefir zrobiony. Mam takie dwa. I zawsze spożywam jeden na noc. Zaraz wam podam składniki. Jakie to ma zastosowanie, działanie. Albo wiecie co? Może ja sam tego nie będę mówił, bo to nie jest mój przepis. Ja go wyczaiłem z internetu, z TikToka. I powiem wam, że u mnie działa. Robi robotę, także jak chcecie, to mogę wam puścić.
Szklanka kefiru. Do tego cynamon. Oczywiście. Z pół łyżeczki. U mnie kiedyś mama bardzo dużo cynamonu piła. Ja jej kiedyś z Polski wysyłała, bo na Białorusi nie było, był problem kupić. Ja jej wysyłała cynamon, wycisza, uspokaja, ale także cynamona się boją grzyby, pasożyty. I dlatego on jest bardzo dobry na wsparcie jelit, na takie pasożyty i na różne rzeczy. Do tego oczywiście oliwa z oliwek dobre, albo olej lniany dobre, każdy dobry tłuszcz. Łyżka, śmiało. Może być. <laughs> I oczywiście łyżka miodu. Jeżeli dzieci mają zaparcie, możecie im zrobić, ale tak od 30 roku życia. Nie Nie mniejszy. Tylko wszystko o połowę. Połowa mniejsza dawka. I to jest napój na zdrowe jelita. Dlaczego on zaleca na noc? Dlatego, że no właśnie w nocy, jak my nie mamy pokarmów, no to oczywiście to wszystko zaczyna tam działać i na rano my powinny mieć dobre wypróżnienie z samego rana. Jeżeli ktoś oczywiście na noc nie potrafi to wypić, no to można w ciągu dnia, ale oczywiście już na pewno tak nie zadziała. Cynamon wycisza, uspokaja, mamy dobry sen, oliwka posmaruje nasz żołądek, od oliwy zaczyna pracować wątroba, wyrzucać żółć, miód swoje wartości ma, a kefirek wiadomo to probiotyki. Nie mamy pokarmów, to wypijamy. Ile pić? On poleca minimum 5 dni. Minimum. Dlatego, że po 5 dniach dopiero coś się zacznie dziać, ale tak generalnie takie rzeczy to można pić co dzień sobie na noc.
5 dni.
Z 2 tygodnie to śmiało. Jeżeli ktoś ma naprawdę takie mocne zaparcie, oczywiście ten napój pomoże.
Co? Chyba tyle, nie? Nie będę was zanudzał. Także taka ciekawostka, może ktoś widział, może ktoś wie. Ja polecam z tego powodu, że na własnym organizmie to sprawdziłem, u mnie działa, możecie wy spróbować. Miałem problemy jako kierowca, wiecie, z tymi sprawami, więc nie ma to jak naturalne leczenie, a nie jakieś tam kurde tabletki i inne cudawianki. No i jeszcze jedna rzecz mnie czeka do zrobienia. Post, tak zwany detoks, który robię raz na jakiś czas. No i w tym miesiącu wypada zrobić znowu. Ale tak pomyślałem sobie, w domu będzie ciężko, a że to moja ostatnia trasa przed weekendem, no to planuję jakoś, nie wiem, może w niedzielę zacznę, albo w poniedziałek, coś takiego. Z tego względu, że tą kurację kefirkową muszę skończyć, jeszcze parę dni popić i wtedy wyłączam całkowicie jedzenie, tylko i wyłącznie woda, ewentualnie kawa i to wszystko.
One eternity later.
Powiem wam, że nieco dziwi mnie ten widok. 22:30. Wydawałoby się, że nie jest jakoś tam aż tak bardzo późno, ale A2, Łódź Poznań, puściutka cały czas, przynajmniej w stronę Poznania. Jak widzicie, z naprzeciwka coś tam jedzie. Ale tutaj dziwne, dziwne. A czemu tak jadę? Zapytacie?
Prawą osią po pasie awaryjnym. Jak ktoś jeździ tą autostradą, to na pewno wie dlaczego. Straszne dziury są. Trzeba płacić za etola niestety, ale nie jest to lustro. Jak jechałbym prawym pasem, to normalnie bym skakał. Nie wszędzie, ale nie wiem, tego raczej na kamerze nie będzie widać, nie odczujecie. Ale miejscami to są tak powybijane te dziury, że masakra. Dlatego jak nic nie widzę przed sobą ani za sobą, ani gdzieś nic nie stoi na awaryjnym, to jadę sobie tak, biorę te dziury pomiędzy koła. Czasami można się zaskoczyć, jakie głębokie. Także taka to sytuacja.
The next day.
Witam dnia kolejnego. Już w dziennej aurze. Wracamy, wracamy, wracamy. Temat ogarnięty, rozładowane, załadowane. To, co rozładowałem, tyle samo też i załadowali, czyli około 969 pustych pojemników i 27 palet. Póki co żadnych informacji więcej na telefon nie mam, że miałbym gdzieś coś doładowywać. W sumie to też i za wiele miejsca nie mam. Ale jak już wysłałem te ilości, dziewczyny odpisały mi tylko zapytanie, na którą będę. Odpisałem mniej więcej, na którą będę. No i co, czas wracać. Zapomniałem wam pokazać tą blendę, no ale to nic. Zajadę gdzieś tam, zjadę na pauzę, to wam, jak nie zapomnę, pokażę, o co tu chodziło. A gdzie będę stawał? No nie wiem właśnie, jest dzień tak, że tu już na początku troszeczkę się korkowało, więc jak będzie słaby czas, to pewnie MOP Brwinów przed Warszawą na 45. A jeżeli czas pozwoli, to polecę do Małopola, tutaj ten pierwszy MOP na wylocie już z Warszawy na Białystok. Ale to okaże się w trakcie, bo jak wiecie, w ciągu dnia troszeczkę dłużej się jedzie niż w nocy. Pauzunię już kończę, 3 minutki mi zostały. Kawkę sobie zalałem. Nie robiłem w termosie całej, tylko tyle, żeby tutaj na jedną szychtę dojechać. Obejrzałem sobie kawałek filmu na Netflixie i właśnie się odpaliłem, żeby wam pokazać tą blendę, bo wcześniej padało. Już myślałem, że nie będę wychodził, ale przystało właśnie. Od razu wam pokażę, bo znowu zapomnę. Czy tu nie ma co pokazywać, tylko w sensie o co chodzi, nie? Kurde, jak mokro. Ech. A mam takie buty, te gumiaki, tylko że schowane. Masakiera. MOP Brwinów, południe. O, widzicie? Cała biała. No i tak jak widać, Niepomalowane te śrubki. Śmiesznie to wygląda, ale to będzie przerabiane, nie wiem kiedy. Na pewno nie teraz od razu, w jakimś wolniejszym czasie. Ale wygląda to lepiej niż wyglądało. Jak pamiętacie po myjni, jak znajdę wam zdjęcie, to pokażę. Tu takie właśnie ten srebrny element, który tutaj był, on jest już wyjęty, był popękany. Popękany, farba z niego zeszła. Także tak to teraz wygląda w miarę w jednolitym kolorze, tak jak i lusterka, taki tutaj. Tylko widać, nie? Odcień inny jest. Dobra, zwijamy się. Kończymy ten dzień pracy i powiem wam, że prawdopodobnie dopiero ruszam w niedzielę lub w poniedziałek, jak nic w niedzielę nie będzie. Także no słabo w tym miesiącu będzie, bo mam dużo swoich jeszcze obowiązków do poogarniania i nie mogę we wszystkie trasy jechać. Ale może od przyszłego miesiąca to się zmieni. Zobaczymy. Dobra, pauza wyszła. Ja jeszcze minutka. I lecimy. Zdać pojemniki i na bazę. No, dojechałem do Suwaliszek. Pogoda się zepsuła, deszcz pada. No, ale trzeba jechać, rozładować ten gruz i wracać do domu. Także będziemy chyba kończyć ten odcinek. Zapraszam Was na kolejny. Trzymajcie się. Cześć.